Dzień dobry. Mamy 2 czerwca, dzień po Dniu Dziecka. Okolice Piotrkowa Trybunalskiego, znanego z produkcji sałat. To, co Państwo widzicie na filmie, to jest pewnego rodzaju standard branżowy, jeśli chodzi o wiosenne nasadzenia. Ale wiosenne nasadzenia to jest bardzo ważne, żeby złapać odpowiednią prędkość, jeśli chodzi o wzrost rośliny. Tutaj mamy sałatę taką typową, jeśli chodzi o wiosnę. Natomiast w ramach ciekawostek, które chciałbym pokazać dzisiaj, to jest coś zupełnie innego, jeśli chodzi o sałaty wiosenne. Sałata jeszcze pod numerem testowym. Myślę, że to będzie ścinane w ciągu 2-3 dni. Zupełnie inny liść, zupełnie inny pokrój. Oczywiście liść ciemniejszy i może się wydawać, że nie jest taki idealny, ale z drugiej strony w dzisiejszych warunkach marketowych absolutnie konieczny, żeby to dawało się przetransportować, uzyskać odpowiedni shelf life i parametry. I dosyć duża sucha masa, także mamy odpowiednią masę główki. No tutaj jeszcze za wcześnie, żeby mówić o główkach. Mierzyłem przed chwilą, mniej więcej 160-180 gram. Tniemy w sobotę za 3 dni. No i wtedy już będzie na pewno o wiele większa, a na pewno akceptowalna masa dla marketu. Sałata nie ma problemów z tipburnem. Nie zmęczyły jej ostatnie huśtawki pogodowe plus parę stopni w nocy, gorące dnie, warunki tunelowe. Super, rośnie sobie. Nasadzenie te, które było przed chwilą. Tutaj po prostu mamy cały tunel. Popatrzmy sobie, jak to wygląda od dołu. Rośliny zdrowe do samego dołu. Brak przypaleń, brak jakichś problemów z jakością liści dolnych, podgniwań i tak dalej. No i tych wszystkich zmor, które nas trapią. Wytnijmy coś. Czysty towar. 2 dni i wyciąć.